Nowy cmentarz ma 700 miejsc na grzebalne kwatery. Są kolumbaria na urny i katakumby na pochówki czasowe.
W miejscach grzebalnych zmarli mogą być chowani dwupiętrowo, tak to się nazywa. No i tym samym ta ilość się jakby podwaja. Także tak naprawdę tu może być złożonych ponad 1000 ciał zmarłych.
Na cmentarzu jest potrzebna infrastruktura, niewielki parking, bieżąca woda, toalety, kostnica i efektowna kaplica.
Bardzo udana inwestycja, muszę powiedzieć. Sama kaplica jest przecież piękna. Takiej kaplicy na żadnym cmentarzu sądeckim nie ma.
Cmentarz w Rdziostowie powstał dzięki współpracy dwóch samorządów, Chełmca i Nowego Sącza. Oba, dzieląc się kosztami po połowie, wydały na budowę nieco ponad 3 miliony złotych.
Trzeba będzie też zachęcić ludzi, żeby chcieli tutaj swoich bliskich grzebać, bo to jest też miejsce nie w samym mieście, jak widać, ale no, z punktu widzenia potrzeb konieczne dla miasta. Także wszystko chyba pójdzie po naszej myśli w tym sensie, że i opłaty będą ustalone na nieco niższym poziomie zapewne niż w Nowym Sączu. No a administracją bezpośrednio będzie zajmowała się gmina Chełmiec, my będziemy partycypować w kosztach, natomiast mamy połowę kwater określonych i będą one oczywiście pod kontrolą miasta.
Zarządzający cmentarzem Chełmiec wkrótce przedstawi koszty pochówków i kwater pogrzebowych.